Ostatnio uderzył mnie ten widok, to znaczy różnica między trawnikiem nieskoszonym, który jest zielony, a trawnikiem skoszonym, który jest po prostu żółty, mimo że mamy dosyć chłodny i mokry maj. To wszystko na tle dyskusji, czy kosić trawniki, czy nie kosić, jak kosić. Wydaje mi się, że ten widok jest dowodem na to, że takie intensywne koszenie jest po prostu bez sensu, ale zobaczmy, jak to wygląda bliżej. No tu widać oczywiście, że częściowo ta żółta barwa jest spowodowana suchą trawą, ale spod niej nie wyrasta świeża zielona. Być może dlatego, że ta sucha nie została w porę zdjęta, więc jest to błąd w sztuce pielęgnacji, a nie polegający na nie sprzątnięciu trawy, a nie na samym jej koszeniu. Natomiast patrząc na trawnik nieskoszony, no on po prostu jest lepszy wciąż, niezależnie od wszystkiego. Teraz idziemy wzdłuż tego trawnika, który jest po prostu bujny, zielony. Mówi się, że nieskoszona trawa żółknie przy ziemi i być może rzeczywiście te większe trawy już kwitnące są jaśniejsze niż źdźbła, czy jaśniejsze na dole. No ale o czym my mówimy? Patrząc na ten trawnik nieskoszony i porównując go z trawnikiem skoszonym, który, który po prostu nie jest zielony, więc jeżeli <laughs> mówimy w ogóle o zieleni w mieście, to nie mówimy o tym, co teraz widać. Popatrzmy na ten skoszony trawnik. On jest chyba trochę, być może jest troszeczkę bardziej zielony niż wczoraj, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało za tydzień. Może po prostu, jak to się mówi, głupiemu połowy roboty się nie pokazuje, ale no widać, że źdźbła są żółte, że został on wykoszony jednak do gołej ziemi, ewentualnie po prostu tej trawy jest trochę za mało, a więc znowu błąd w sztuce, powinno się jej dosiać, żeby była gęściej. Bo wydaje mi się, że, że ten trawnik nie został wykoszony całkowicie na zero, chyba że był wykoszony, bo niektórzy uważają, że został wykoszony na zero, a jeżeli mają rację, to znaczy, że on trochę podrósł. I to, że sprawia teraz taką, takie wrażenie, wynika stąd, że po prostu jest rzadki. No niemniej jednak widać, że Ta sucha trawa no nie decyduje o jego kolorze, on po prostu nie ma koloru. Jeżeli porównamy go z tym bujnym trawnikiem obok, który przez kaprys, a może czyjąś decyzję, nie został skoszony. To są właśnie takie tajemnice, które w sumie drażnią, e, intrygują, a czasami drażnią mieszkańca, bo on korzysta z tej przestrzeni, o niej nie decyduje, ale korzysta i chciałby, żeby to, co się w niej dzieje, po prostu miało sens jakiś. Jak mowa o pszczołach, mowa o, mowa o zieleni, mowa o ochładzaniu e, otoczenia, no to mowa o trawnikach, a nie o czymś takim, co się zamienia w step. Bo to miejsce stepowieje zawsze w lecie. Jak tylko pojawia się słońce, pojawia się yy, susza, rzadsze opady, yy, w tym miejscu trawa żółknie całkowicie i zostają tylko yy, ciemnozielone plamy krwawników i jakichś innych tego typu ziół. Natomiast to sprawia wrażenie miejsca, gdzie ta woda wsiąka, ta woda, o którą też chodzi w mieście, wsiąka, nie paruje szybko, jest magazynowana. No oczywiście osobnym problemem, na o którym warto tu wspomnieć, jest kwestia kleszczy i alergii. Moim zdaniem przeceniana, dlatego że po takich trawnikach nikt nie chodzi, to po pierwsze. Po drugie, no nie wiem, jak jest z tymi, z tym kwitnieniem traw, traw i aler-, alergiami. Mam w domu syna alergika. On nie zauważa jakichś związków pomiędzy swoim stanem a okresami kwitnienia traw, bo to tak najłatwiej powiedzieć, że alergia, kleszcze. Natomiast no pytanie właśnie, co wybieramy w tej sytuacji? Czy, czy te kleszcze naprawdę tu są? Ja jestem po sześciu miesiącach leczenia się na boreliozę, aczkolwiek nie złapałem kleszcza nigdy na żadnym trawniku w mieście, raczej w jakichś zaroślach i, i, i w górach. Dlatego nie jestem tutaj e, osobą bezstronną, to znaczy mam, mam odpowiednie, odpowiednie skrzywienie jakby w kierunku poczucia bezpieczeństwa, a jednak się tego nie boję. Nie boję się, że tu są kleszcze. Pytanie, czy są. Jaki jest odsetek, jaki jest procent, jakie są statystyki e, łapania tych pajęczaków. No i pytanie, co wybieramy z tych dwóch opcji. Czy koszenie to nie jest wylewanie dziecka z kąpielą po prostu. E, może po prostu lepsze, mądrzejsze koszenie. Mi ten trawnik po prostu się podoba i tyle. A ten nie podoba mi się.